Przed nami atakujący eWinner Gwardii Wrocław Damian Wierzbicki, uradowany, szczęśliwy po inauguracyjnym meczu w hali Orbita. Spodziewałeś się, co bądź nie bądź, trudnej przeprawy w tym pierwszym spotkaniu?
Na pewno, no żaden mecz w tej lidze nie, nale- nie będzie należał do łatwych. Pierwszy mecz, cała otoczka, całe emocje, to co dzisiaj przygotowaliście dla nas wy jako, jako organizatorzy, to, to na pewno fajna frajda. Troszkę może uciekła koncentracja przez to, no ale co prawda pierwszy set wygrany, ale w drugim, drugim goście troszkę się obudzili i sprawili nam większe problemy. No ale całe szczęście, że potrafimy po tych dwóch setach jakby zresetować głowę, gramy od zero zero i, i zaczynamy dwa kolejne sety bardzo dobrze i kontrolujemy przebieg spotkania, bo już w trzecim i czwartym to nie było żadnej nerwówki. Drugi set był, był do dogonienia, troszkę za późny nasz zryw, bo za, za duża ta przewaga gości, no ale, ale jest jak jest, no ważne są trzy punkty.
Taki jeden z elementów, o którym byś chciał wspomnieć, który zadecydował szczególnie o tych wysokich wynikach w tych trzech partiach, czy, czy to raczej była gra zespołowa?
Myślę, że gra zespołowa, na pewno tutaj zagrywka nasza dużo lepsza niż zespołu przeciwnika, bo myślę, że mieli z tym problem, nie byli dzisiaj tutaj na rozruchu, trudna hala, ale dla wszystkich jest tutaj, którzy przyjeżdżają. Sam się przekonałem w zeszłym roku. Eee, myślę, że to zaważyło i później mieliśmy dużo łatwiej ustawienie bloku, bo chłopaki dzisiaj środkowi naprawdę i reszta poblokowali solidnie. Nie wiem, nie widziałem jeszcze statystyk, ale myślę, że tam trochę czapek było.
Mateusz brylował tak dla podsumowania. A powiedz mi, z twojej perspektywy, ten pierwszy mecz w hali Orbita, już taki oficjalny, poza tym sparingiem, który mieliśmy okazję zagrać, jakieś zaskoczenie, coś pozytywnego, kibice, podobała ci się atmosfera, bo jak to wyglądało z twojej perspektywy?
No na pewno mega zaskoczenie to, to ten początek, to przedstawienie nas, to powitanie, tak, sztuczne ognie, ściemniony, ściemnione światła jak w N B A, także naprawdę super. Kibice również dzisiaj myślę, że dopisali jak na, jak na ten dzień, jak na tą godzinę. Myślę, że z coraz lepszymi naszymi wynikami coraz więcej ludzi we Wrocławiu zaufa nam, że warto przyjść na tą siatkówkę, warto nas oglądać i, i myślę, że wypełnią się te trybuny. Zmienią się jeszcze restrykcje związane z, z kowidem, tak, i, i to na pewno ułatwi nam, nam wszystkim, żeby, żeby spotykać się w hali Orbita częściej, liczniej i, i po prostu razem dążyć do celu.
To już tak personalnie do ciebie, bo zasłużona chyba w pełni statuetka M V P, bo pojawiłeś się w tym właśnie takim wątpliwym momencie tutaj, kiedy ta gra nam troszkę przysiadła, ale jednak dużo pozytywnej energii yy, wprowadziłeś yy, na boisko. I mówię, czy to jest już ten Damian Wierzbicki, yy, do którego będziemy się przyzwyczajać do takiej formy sportowej, bo wynik yy, skuteczności twoje, twojego ataku naprawdę imponujący.
Nie wiem, czy to jeszcze ten Damian Wierzbicki, mam nadzieję, że to już, ale ja tutaj bym wyróżnił również Krzyśka Gibka, wspaniałe wejście, nie wiem, czy nie lepsze od mojego, ale naprawdę Krzychu zasłużył dzisiaj na tą nagrodę również i, i cały zespół zasłużył tak naprawdę, no nie tylko, nie tylko my dwa i, i wszyscy naprawdę, naprawdę zagraliśmy zespołowo, potrafiliśmy się podnieść z trudnego momentu. A, a czy personalnie ta nagroda to dla kogo została przyznana? Myślę, że, że to jeszcze każdy, każdy tą nagrodę zdobędzie w tym roku.
Dzięki bardzo.